Cześć, zapraszamy na najnowszy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Biedronka. Oferta obowiązuje od poniedziałku 23 czerwca do niedzieli 29 czerwca lub do wyczerpania zapasów. Od poniedziałku do środy, masło ekstra od Mlekowity 4 plus 2 gratis. Ser w plastrach marki Światowit, różne rodzaje, w supercenie za 9,99 przy zakupie dwóch opakowań. Pamiętaj, jeśli chcesz być na bieżąco z najnowszymi promocjami, to koniecznie zaobserwuj nasz kanał, a nie ominie Cię żadna korzystna oferta na mleko marki Mleczna Dolina, które kupisz w promocji 2 plus 2 gratis. Od poniedziałku do niedzieli, olej rzepakowy polski, tylko 5,99 za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Wszystkie jajka z chowu ściółkowego Moja Kurka, drugi tańszy produkt 40% taniej, mieszaj dowolnie. Szynka konserwowa Kraina Wędlin, w cenie 3,99 za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Wszystkie kabanosy i parówki berlinki, drugi tańszy produkt kupisz 70% taniej przy zakupie dwóch sztuk. Od poniedziałku do środy, wszystkie makarony Pastani, 2 plus 1 gratis, mieszaj dowolnie. Wszystkie chłodzone pierogi i krokiety Nasze Smaki, drugi tańszy produkt 50% taniej przy zakupie dwóch sztuk.
Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Od poniedziałku do niedzieli, Twoje ulubione napoje gazowane w supercenie za 5,99 przy zakupie 3 sztuk, mieszaj dowolnie. Napój energetyczny Black, 5 plus 5 sztuk gratis. Mieszaj dowolnie. Sok jabłkowy marki Hortex, 3 plus 3 sztuki gratis. Praliny Lindor Lindt, różne rodzaje, 1 plus 1 gratis, mieszaj dowolnie. Biszkopciki Bonitki, drugi produkt kupisz za symboliczną złotówkę. Wszystkie lodowe wielopaki, 70% taniej na drugi tańszy produkt przy zakupie dwóch sztuk. Mieszaj dowolnie. Wszystkie kawy rozpuszczalne Cafe d'Or, 40% taniej na drugi tańszy produkt, mieszaj dowolnie. Wszystkie kawy Jacobs Kronung, 60% taniej na drugi tańszy produkt przy zakupie dwóch sztuk. Wszystkie herbaty Lipton, 30% taniej. Stwórz swoją pierwszą listę zakupów z aplikacją Moja Gazetka i skorzystaj z super promocji 1 plus 1 gratis na produkty do sprzątania lub mycia. Od poniedziałku do środy, proszek do prania marki Persil, 1 plus 1 gratis. Od poniedziałku do niedzieli, wszystkie koncentraty i perfumy do płukania tkanin marki Eden 2 plus 1 gratis. Mieszaj dowolnie. Od poniedziałku do niedzieli skorzystaj z super promocji na Twoje ulubione kosmetyki. Promocje 1 plus 1 gratis lub 2 plus 1 gratis. Nie możesz przejść obojętnie wobec takiej okazji. Już od poniedziałku odkrywaj codziennie super nowości w Biedronce, przygotowane specjalnie dla Ciebie. Od poniedziałku do środy, świeży pstrąg tęczowy patroszony aż 21% taniej. Od poniedziałku do niedzieli, ciastka Kinder Cards w supercenie za 5,99 za opakowanie przy zakupie dwóch sztuk. Wafelek Prince Polo, różne rodzaje, kup 5 sztuk i oszczędzaj.
Odkryj również nowy super smak. To tylko część gazetki promocyjnej, po więcej zapraszamy do pobrania aplikacji Moja Gazetka oraz do zasubskrybowania naszego kanału. Jeśli spodobał Ci się nasz materiał, zostaw łapkę w górę lub serduszko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Udanych zakupów.